Ostatnie kilkanaście godzin były niezwykle obfite w informacje ze świata superbohaterów, jednak wszyscy czekali tylko na jedno. Kilka informacji na temat Spider-Mana trzy nie wystarczyły nam, dlatego Sony oficjalnie ujawniło tytuł trzeciego filmu Człowieka Pająka w świecie M C U. Więcej informacji w tym filmie.
M J, I...
I'm Spider-Man.
What?
Zaczynając od informacji na temat Deadpoola i Blade'a w M C U, idąc przez pierwsze opinie na temat Falcon and the Winter Soldier, aż po datę premiery serialu Loki. To tylko garść rzeczy, które wczoraj przez Marvel zostały poruszone, dlatego zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić filmu z omówieniem wszystkich najciekawszych informacji. Jednak teraz zajmiemy się jednym z najbardziej wyczekiwanych filmów tego roku, czyli Spider-Man trzy. Oczywiście o ile sytuacja na świecie nie wymusi przesunięcia na następny rok. Do tego momentu nie mieliśmy żadnych konkretów na temat tego filmu, ponieważ wszystko było niezwykle dobrze chronione. Wczoraj jednak filmowi Peter Parker, Ned i M J postanowili zabawić się z widzami, publikując kilka zdjęć filmu, jak i kilka nieprawdziwych tytułów, między innymi Spider-Man Phone Home, Home Slice czy Home Wrecker. Jednak żadna z nich nie była potwierdzona, ani nie miała większego sensu. Co do zdjęć, to ukrywają one kilka detali, które zostały przez nas omówione w poprzednim filmie, dlatego do niego i odsyłamy. Dzięki tej zabawie hype na jakiekolwiek informacje na temat tej produkcji był gigantyczny i co lepsze, długo na jakieś konkrety czekać nie musieliśmy, ponieważ Tom Holland grający Spidermana, jak i wytwórnia Sony zdecydowali się opublikować oficjalny tytuł i jest nim Spider-Man No Way Home. Wszystko zostało rozegrane bardzo fajnie. Dostaliśmy wideo, które przedstawiało wcześniej wspomnianą trójkę aktorów. Wyszli oni z biura Jona Wattsa, który zajmuje się produkcją tego filmu. Pośmiali się z tego, że znowu nikt nie chce im dać prawdziwych informacji, aby tak jak ostatnio Tom Holland przypadkiem czegoś nie zaspoilerował. Jednak pod koniec filmu kamera się zatrzymuje i dostajemy zbliżenie na tablicę z wieloma napisami, a na samym środku wielki tytuł Spider-Man No Way Home. Jeśli chodzi o tablicę, to jest tam kilka ciekawych smaczków, jak na przykład reaktor Tony'ego Starka, czy tytuły, które przez ostatni czas były uznawane za prawdziwe przez przecieki jak Home Run czy Stay at Home. Nawet Home Alone się znalazło, ale tutaj jak widać prawa autorskie nie pozwalają. Tak więc, czy to dobra nazwa? Tutaj jest to najzwyczajniej w świecie kwestia gustu, ponieważ wiele osób chciało odejść od koncepcji słowa home w każdym tytule, jednak osobiście dla mnie to absolutnie nie przeszkadza. Sama nazwa może sugerować, że w filmie zobaczymy wydarzenia, po których powrót do domu czy do normalności możliwy już nie będzie. Na dany moment wiemy, że w filmie pojawi się Doctor Strange i będzie pełnił rolę mentora, tak samo jak wcześniej robił to Tony Stark. Mówi się, że zobaczymy także Wandę, ponieważ wydarzenia z jej serialu doprowadzą do wydarzeń właśnie w Spider-Man No Way Home, jak i Doctor Strange in the Multiverse of Madness.
Wiemy też, że w filmie zobaczymy sporą ilość złoczyńców z poprzednich produkcji, nawet tych, które nie mają nic wspólnego z Marvel Cinematic Universe. Przykładem jest Jamie Foxx, który ponownie wcieli się w Electro z filmu Amazing Spider-Man dwa, czy Alfred Molina, który zagra doktora Octopusa z filmu Spider-Man dwa. Ostatnio też pojawiły się plotki, że Willem Dafoe był widziany na planie filmowym najnowszego Spider-Mana, a to przecież on grał rolę Green Goblina w pierwszym filmie Spider-Man z dwa tysiące drugiego roku. Na dany moment nie wiemy, który z nich rzeczywiście znajdzie swoje pięć minut w tym filmie, a kto jest po prostu zaproszony przez Sony i Marvela, aby zmylić ludzi śledzących nagrania. Choć akurat w przypadku Jamie'ego Foxxa jako Electro i Alfredo Molina jako doktora Octopusa sytuacja jest już potwierdzona. Jednak prawda jest taka, że zobaczyć te wszystkie osoby ponownie w walce ze Spider-Manem z dobrą historią może być po prostu czymś świetnym. Już teraz słychać głosy, że ten film może być po prostu przekombinowany. Sam aktor Tom Holland ostatnio powiedział, że sceny walki w tym filmie to coś, czego nigdy nie widział i nigdy nawet nie próbował. No i określił cały skrypt tego filmu jako coś, czego fani M C U nie tyle co nie oczekują, co nawet nie mogą sobie wyobrazić. Według niego Spider-Man No Way Home będzie najbardziej ambitną produkcją Marvela w historii. Może przesadza, jednak wystarczy spojrzeć na to, co zrobił Marvel z serialem WandaVision, który pomimo wymaganej płatnej subskrypcji jest obecnie najpopularniejszym serialem na świecie. Jeśli obejrzeliście ten film do końca, zostawcie komentarz Spider-Man i łapkę w górę pod tym filmem, abym wiedział, że wam się spodobało i chcecie takich więcej. A wam podoba się tytuł filmu? Czy może macie lepszą propozycję? Piszcie poniżej w komentarzach. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.